Cześć, z tej strony Manttti, a przed wami kolejny odcinek z Battlefielda cztery i tym razem zagramy sobie na mapie Operacja Moździerz w podboju w ustawieniach normalnych. Jesteśmy po stronie amerykańskiej. Tutaj myślę, że możemy spróbować zagrać zwiadowcą. E, tutaj są większe dystanse, więc myślę, że tutaj M dziewięćdziesiąt osiem B się doskonale sprawdzi. Ósemka, czwórka. Myślę, że na start może lepsza będzie czwórka. No i dobra, mecz się zaczął. Tutaj myślę, że śmigłowiec fajna sprawa. Dobra. Zdobywajmy tutaj. O, tam coś leci. Okej. Okay. Kogoś tu mamy. Nie widzę na razie przeciwnika. Tutaj też nie. Tam pewnie już ktoś jest z osą. Dobra, są tutaj. A, a, o, o, o. Dobra. Jakoś się udało to dostać, chociaż to nie było gładkie, że tak powiem. Ach! Oj, zrobiłem sobie znowu przerwę i w ogóle nie trafiam. Ale myślę, że to poprawimy. Nie jest źle. Nie jest źle. Damy radę. Damy radę. Tutaj mamy punkt odrodzenia, więc spoko. Więc... Ach! Nie, nie, wesz, nie wszedł kontratak. Nie wszedł kontratak. Ajajajajajajajaj. No nie, niedobrze, niedobrze to się zaczyna. Zdecydowanie to się niedobrze zaczyna. Ale myślę, że jeszcze uda się nadrobić. Że na rozgrzewkę jednak się faktycznie zmieni na jakiś karabinek. Co tutaj możemy wziąć?
A K pięć C. Mm, hmm, hmm. Coś taki, nie, karabinek może G trzydzieści sześć C. O, myślę, że celownik jest dobry. Dobra, spróbujemy tak. Nie, bo na razie to może jednak rozgrzejemy się jakąś taką bronią łatwiejszą trochę. Ach! Jest kosa. Skoczymy. Trzeba iść naokoło. No dobra, spróbujemy. Dobra, jestem. Mam przeciwnika gdzieś. Wow! Nieźle. Jezus Maria. Się zapatrzyłem na mojego. Kurde. <laughs> Ja się zapatrzyłem. O, wyrzuciłem mnie z drużyny. Czy nie? Czy wszyscy moi po prostu nie żyją? Nie, wyrzuciło mnie z drużyny. Nie wiem czemu. To dołączymy sobie do echo. Okej. Hmm. No, zostań. Chociaż takie trzydzieści sześć tak słabo trochę. Hmm, że to, chociaż to też jest taki krótszy. No dobra, dobra, spróbujmy tym. Tak, tutaj już jest zabezpieczony w miarę cel, ale idą. O, to tu będzie teraz się chyba dobrze sprawdzi. Snajperka właśnie. Jak będą nacierać na ten punkt, żeby ich zdejmować. Spróbujemy w ten sposób. Zobaczymy, co stawić.
Zauważyłem lekki pojazd opancerzony! Widzę wrogiego K M-istę. Zachowajcie ostrożność, odbiór.
Chciałem też zdradzać swoją pozycję. Okej. Gdzieś to jestem w stanie postawić? Może tu. Kurde, będzie mi ręka. Nie. Dobra. O fuck.
Wrogi K M X w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór.
Ach! dziewięćdziesiąt trzy. Kurde, strasznie blisko tu się odradzałem. Nie wiem, muszą, muszą mieć chyba gdzieś czujnik blisko. Aj, nie fajnie, może to było jakoś fajnie roz... Ach, zmieńmy sobie trochę pozycję. Okej, jest trochę bezpieczniej. Czujnik można postawić.
Cel prawo pod kontrolą.
Tu za murkiem.
Cel Golf zneutralizowany. Uwaga, dokładnie na północ od was mają tam śmigłowiec.
No przecież głowę dostał. No nie wierzę.
Uwaga, macie tam lekki pojazd opancerzony na południe od was. Straciliśmy cel Charlie.
Okej, tutaj ktoś jest. <laughs> Zdążę go zabić, zanim ja to chociaż jeden raz trafię. No po prostu katastrofa. Dobra. Żadnego przeciwnika nie widać. Nie wiem, czy ja ślepy jestem, czy o co chodzi. No nie, no po prostu. O! Koniec to. Koniec. Nie będę tutaj walczył ze snajperką. Tylko wezmę sobie jakiś karabinek. Na spokojnie. A nie, że będę się denerwował, kurde. Tak nie może być. Zdecydowanie tak nie może być. Uff, dobra. Hmm, zostaniemy przy tym? Można zostać przy tym. O, laser, super. Eee, A K pięć C. Nie macie szans teraz. Łamkowy zwykły. Dobra. No Jezu, czemu ja mam celownik termowizyjny? No nic, no jakoś sobie może z tym poradzę. O, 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 o. Ty robisz, człowieku, oszalałeś.
No, co? Eee... O. Dlaczego mi tak słabo idzie? Nie wiem. Nie wiem, ale może, może jeszcze to się naprawi. Może. Może jeszcze zdąży się rozgrzeć. Trzeba podstawowo ten. Kurde. Eee... Jedynkę? No, jedynka. Dobra. Mm. Coś nam przejmują? Tak nie może być, żeby nam przejmowali. Jest clear. Clear.
Zauważyłem samolot wroga. Samolot na południe od was!
Okej. Okay. Słabo, że tam transporter jest wroga, no ale jeszcze jakoś trzeba to przetrzymać. C nam przyjmie, tak? Czy my przyjmujemy i Smash, okej, okej.
Cel Delta został utracony.
Okay. Jest jakaś może skuter? Jest może... O, jest. I elegancko na skuterek i lecimy. O nie, o nie, o nie, o nie, ha, nie, nie widzisz mnie, ja tutaj, tutaj, to jest tylko turystycznie tak.
Cel Echo pod kontrolą.
Spróbujmy.
Snajpera na wschód od was.
Spróbujmy.
Cel Charlie został utracony.
Spróbujmy. Sporty wodne, tak? No to chyba nikogo nie ma, jak od razu przejmuję. Chyba że wbiegliśmy równo, wtedy ktoś tu jest, jedna osoba w takim razie. Mm. O, jaka muzyczka gra.
Wrogi transporter na wschód od waszych pozycji.
No.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie.
Słyszałem ci, dziadu. Co myślę, że mnie zaskoczysz?
Cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Myślałeś, że mnie zaskoczysz? Proszę cię, o, czym, o czym ty myślisz, człowieku? Gdzie jest przeciwnik, bo nie widzę. Dobrze, nie wiem, gdzie jest przeciwnika.
A, czemu? Na plecach musiał być. A. Słabo. Słabo. Kurde, no nie poradziłeś sobie serio.
Zauważyłem wroga z K M na wschód od waszych aktualnych pozycji.
Dobra. No fajnie. No fajnie. Ja pierdzielę. No i wyjedzie się takim szajsem tutaj, nie? I myśli, że jest fajny. Ach, jak to mnie denerwuje. Aż chyba zmienię klasę i go rozwalę, bo po prostu no, zdenerwowałem się teraz, nie? Zdenerwowałem się. Grozem spróbujemy? Można spróbować grozem. Z tłumikiem. No w sumie nie ma tu odblokowane, można coś odblokować ciekawe. Wow, ale mnie wyrzuciło. Ach, ale zauważyłem tego snajpera. Już wiem, gdzie trzeba tego dopaść. No cię tu dopadnę, spokojnie. Dobra, elegancko.
Cel Charlie został zneutralizowany. Cel Charlie został przejęty.
Szmieć.
Macie atakować cel C.
Nie rozwali tego, proszę.
Widzę nieprzyjaciela z karabinem maszynowym na północ od was.
Straciliśmy cel Alfa.
Sam tu zostałem?
Do wszystkich, cel Bravo został przejęty.
Naprawdę? Jak on nie dostaje, to ja nie rozumiem.
Jestem udupiony do chuja!
No, przynajmniej nie zabił mnie on. O, coś nie trafiam tym R P G-iem. Niedobrze. Mina przeciwpancerna. Okej. Ach. Czy naprawdę y, u nas nie ma żadnych pojazdów, żeby zniszczyć y, te lawki? Bo to ja nie rozumiem naprawdę. Ach. Nie rozumiem. O chuj chodzi. No nie da się. No nie da się po prostu. Kto to mnie zabił? Ekstazy dziewięćdziesiąt dziewięć. trzydzieści jeden cztery. No fajnie. Super. Kurde. Po prostu no. Ja, nie no, brakuje mi słów po prostu czasem, jak tak widzę, że nikt z naszej drużyny będą tymi łodziami pływać pod tą kurde górą i nic tam nie zrobią, zamiast przypłynąć tu, rozwalić te pojazdy i byśmy wygrywali. To nie. O co? Sobie można przecież tam pływać. Tam jest fajnie.
Nie można było wcześniej tak zrobić. Ah, dobra, no chociaż... No i gdzie są te łodzie? Po prostu szlak człowieka trafi. Szlak człowieka trafi. Fajnie! Fajnie! Nie potrafi nikt go zabić, naprawdę. Naprawdę. trzydzieści pięć cztery. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Po prostu, no nie mam pytań. O, nie mogę po prostu. Co krew człowieka zalewa, nie?
Uwaga na żołnierza z bronią P P jest blisko, na północ od was. Cel Charlie został zneutralizowany.
Miałem się z nim? Czy mi się wydawało? Nie, no jest tak. Był ten? O, nie wierzę. I nikt nie zabił jeszcze tego yy, Ekstazy dziewięćdziesiąt dziewięć? No nie, bo po co?
Zauważyłem śmigłowiec wroga!
Ach.
Nieprzyjaciel ma czołg.
O, zniszczyłem.
Zneutralizowaliśmy cel Bravo. Cel Echo został przejęty. Właśnie straciliśmy cel Foxtrot. To jest nasz aktualny cel.
Widzę wrogiego K M istę, zachowajcie ostrożność, odbiór.
To cel, który macie atakować! Właśnie straciliśmy cel Delta. Uwaga na żołnierza z bronią P P A N! Tuż, tuż na zachód od was!
Dobra, to idziemy tam. A.
Cel Charlie został właśnie zneutralizowany.
Ri, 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 ra. Lol, co się tam na mapce dzieje?
Na północ od was macie tam śmigłowiec przeciwnika. To nasz aktualny cel.
Ale mocna broń. O, ktoś mi podniesie, o. Nie wierzę, dziękuję. Nie wytrzymam po prostu. Nie wytrzymam zaraz. Już dogram to do końca, a po prostu tragedia. Ja pierdzielę. Sakra.
Przejęliśmy cel Bravo.
Chodź, tam bramy, będę się bawić.
Zneutralizowaliśmy właśnie cel Foxtrot. Zneutralizowaliśmy cel Charlie.
Jest na pewno czysto.
Cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
No i oczywiście wie, że tu jest, chociaż mam tłumik na celownik, na broń. Ach. Dobrze, przynajmniej wygraliśmy, ale to po prostu masakra jakaś. Tragedia. Mm, co jest następna mapa? Gigant. Dobra, to dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrybujcie po więcej. No i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!